Witam bardzo serdecznie, z tej strony ja, Kubim. <clears throat> Zapraszam na pierwszy odcinek z Minecrafta. Jak widzicie, osiedliłem się tu, co jest bardzo fajnie, ten korzystny. Mam tu owce. Owce mi się przydadzą na łóżko, bardzo. To jest góra, tam był węgiel, było 6 węgla łącznie. Tam są ślady po węglu. O, mam już do zjedzenia coś. Fajnie sobie tu urządzę. Przydałby mi się na początek taki kobel jakiś. Jakiś kobel. Wejdźmy więc na górę. Dobra, zacznę się tu kopać. W poszukiwaniu <clears throat> szczęścia się tu zacznę kopać. Na razie fajnie jest. Na razie tutaj nie ma żadnych tam potworów, jest bardzo dzień. Jest moment nowy świat. Nie wiem, co on ma mi do zaoferowania. Że będę musiał przenocować w jakiejś durnej koblance. Albo zrobić sobie trochę drewna na drzwi. Nie ma tu węgla. Jestem trochę zawiedziony. Chociaż w sumie to nakopałem się już go dosyć. Więc ja tam naczekać będę. Znaczy zależy mi na koblu. Dobra. Kobel jest w takiej ilości, w jakiej jest. Co ja robię? Ui, ui, ui. Mam jeszcze czas do mojego crafting table'a. Zrobić sobie jakiś piec. Jeszcze to ja muszę zachować. Zrobię sobie piec. Piec wstawię tu. Tego psa, do tego pieca to węgiel niechaj się przepala. A i potrzebuję więcej kamieni, bo nie przetrwam nocy. Moje drewniane kilofisko mi się kończy. A więc nadszedł czas najwyższy zrobić sobie jakąś durną chatę. <laughs> Powiedzieć, nie skłamać. Skończyło się! Jakieś nasionka mam. Pszenicy? O, no to mi się pofarciło mi się. Ale na razie skupmy się na... Robię jakąś koblankę, żeby nie było.
Jakąś sporą. Tutaj będzie wejście do mnie. Co ja tu tworzę. Potem jak zbiorę więcej materiałów, to będzie fajniej. Najważniejsze, żeby moby nie wchodziły. Co tam, że to jest wielki drewniany, wielki kamienny kloc. Wielki to nie jest stone, to jest kobel. <laughs> Tam jest wielki koblo... O nie. Teraz noc zapadnie. A co mi się tu przepaliło? Fajnie. Na razie jedną sobie zjem. Dobra, mi się AP odregeneruje. Dobra. Zamagazynuję sobie tego trochę. Czemu? Dobra. Pochodnie by mi się tu potwory nie respiły. Spoko, bym sobie nie zmarnował wszystkiego. Żebym całego węgla, żeby cały węgiel mi na to nie zbył. Mam już receptury na drzwi, mam już na wszystko. Więc oświetlmy sobie to tu. Tutaj trzeba będzie poświetlać okolice, żeby się potwory tu nie respiły. No, mam jakieś oświetlenie tu. Więc znaczy czas zrobić sobie <laughs> do drzwi. Jak się kraftuje drzwi? Wiem, jestem noobem. <laughs> Jak się kraftuje drzwi? Tak. Mamy brzozowe drzwi, postawmy je tu. O kurde, noc. O nie! Szybko! <laughs> Zabudowuj się! Zabudowywuj się! O nie! Noc. Ja bez kilofa. O. Szybko! Jakieś deski. Myk. Tem, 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 tem. Myk. Kopu, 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 kopu. Kopu, kopu, kopu. Kopu, kopu, kopu. Muszę... Każdy surowiec jest potrzebny. Dobra.
Trzeba się podbudować wszystkie surowce. Ta koblanka mnie nie ochroni. Dopiero teraz zdałem sobie z tego sprawę. Koblanka mnie nie ochroni w życiu. Od tego czegoś. Wiem, jedyne co mi pozostaje teraz, to modlić się, więc bo przeszukać sobie tu, iść na zwiady, iść. Ja tu zaraz smętnie zginę. A łóżka nie ma. Albo nie, mam genialny pomysł na spędzenie swojej pierwszej nocy, gdzie ją spędzę. Myk. Czym by się tu zabudował? Pyk. Pyk. Nie ma mnie w Minecrafcie. Proszę mnie zostawić. Hehehehehe. Na drugim Minecrafcie nie ma mnie, więc tu będę kopał. Dokopię się do żelastwa. Jeśli będzie tu żelazo, to się... O, będę się kopał w dół, aż do bedrocka. Koordynaty mi się zacięły. A, cały czas żyję multiplayerem. Dobra, mam sobie rzeczy. W końcu muszę zebrać kobla. Jestem głęboko w podziemi. Zobaczę, co się dzieje na zewnątrz. Coś było, czy nie? To zaraz... Nie, muszę zrobić to, co powinienem od początku. Wszystko w tej grze chce mnie zeżreć, więc muszę się fortyfikować. Zrobię sobie dach. Betki mnie nie dostrzegły. Dobra, zostaję tu.
Albo stanę sobie na najwyższym punkcie mojego domu. Się tu podbuduję. O! Voila. Zrobię sobie jakiś dach od tego złego świata i będę tu siedział wciśnięty. Nic mnie tu nie znajdzie, mam nadzieję. Co, to ja trzymam miecz. Muszę unikać złodupnych mobów. Ale skraftuję sobie. Ja by przez przypadek nie wyrzuciłem, a cały mój kamień poszedł tam. Tam leży jeden dryfujący kamień. Tyle by mi go starczyło na. Zobaczę, dokąd ja... Mogę nawet zobaczyć, dokąd dotarłem. A mój system oświetlenia zadziałał, nic się tu nie zrespi. Mam nadzieję. Albo natrafię na jakieś jezioro lawy w końcu i się skończy. Czy to nie redstone? Nie, to jeszcze nie ten poziom. Wtedy zacznę się kopać w bok. Musi być wungiel. Ale wungla nie ma. Nie, jest tylko ostatnie dwie sztuki. Na czarną godzinę. Dawno jeszcze brukiem bruk. O. Patrzcie. Księżycu, suń się. Kurde, wieczna noc. Księżniczki luny z kucyków pony. Teraz tak czuję. Kamienny kilof. Ten slot mi się zbagował. Pisałem mój nick inaczej. Pisałem nick Kubem. W ogóle to jestem dziewczyną, a co tam, jak się gra na premium? Tak jest.
Zły, głupi księżyc. A masz. Nie, nie mogę do ciebie dosięgnąć. Łe. Chodzę w tą stronę. Będę się kopać, może jakiś węgiel będzie. Nic, żadnego węgla. W nocy ja się stąd nie ruszę po nocy. Muszę sobie znaleźć jakieś źródło pożywienia. Owce nie będą respić się w nieskończoność. O! Noc przechodzi. Jej księżycu. A już pierwsze chmury jaśnieją. Jak księżyc jest za drzewami, znak, że można wyjść. O, chmury zaczynają różowieć. Zadowoliło mnie to. Księżyc się schowa całkowicie. Nie, bo tam słońce już wzeszło. U mnie cały czas... No, księżyc. Dobra, I think I mogę wyjść. Albo jednak nie. Ty durne. Durne, idź sobie ode mnie. A i tak się spali. Co tam? Szybko do środka. Tutaj nie wejdą. Nie. Nie.
No, pij herbatę.
Nie zwracajcie, tam jakieś dźwięki były. Zwracajcie uwagi na nie. Tylko jakiś gnom. To nic takiego. Tym przejmować. Dobra, więc idę w dalszą, słuchajcie, wędrówkę po górach. Że trochę już grałem. O panie, co to jest? Tam się ktoś budował? Zacząłem się bać. Ja nie grałem na kreatywnym. W sumie to mogłem od początku nagrywać, żeby był dowód. Oczywiście stary durny ja o tym nie pomyślał.
Teraz tam idę na górę. Czy ktoś by się zapytał? Nie, powinno mi wystarczyć bloków do podbudowania się do miejsca, gdzie akurat ja spadł z takiej wysokości. Ałaj. Szybko. Byle co zjem. Byle co. By się nie głodzić. Da. Skopmy ten. Że długo będę mógł tu wskoczyć. Chodź, chodź, chodź. Ech. O, tam jest. Oj, zjadłem, co ja. No właśnie, to tam jest gigantyczna platforma. Ja osobiście nie wiem, skąd ona się wzięła. A stąd na pewno nie chciałbym spaść. Wystarczyć klocków do odbudowania się gdzieś w górę. Jestem pewnie bardzo wysoko. Laga. Spójrzmy. To wygląda jak... To wygląda, jakby się to ktoś budował. Obserwuję tą okolicę. To są kwiaty. To jest jakaś wielka czarownina, tam są świniaki. Brawo ja. Więc, że nie zrobiłem lagu. Odlaguj się, mordeczko. Odlaguj. My. Nu. Cześć, zaliczyłem zgona. Myślałem, że to przeżyję. A oczywiście niewidzialne coś, czyli lag. Tam chyba są moje rzeczy. <clears throat> Muszę tam do nich, idę do moich własnych rzeczów. Przejść do moich własnych rzeczów. To już zapewne ich w ogóle nie odnajdę. Muszę to poszukać. Nie. Dzisiaj myślę, że to będzie już koniec. Albo zrobię drugi świat i będzie widać, gdzie co jest. Tak więc elo.